Cześć! Dziś nadajemy do Was z magazynu Ubrania Do Oddania. Jesteśmy tutaj, ponieważ razem robimy mega akcję. Jest z nami Zosia Zochniak.
Cześć! Ubrania Do Oddania to portal fundraisingowy, w którym niepotrzebne ubrania naszych użytkowników zamieniane są na darowizny finansowe dla współpracujących z nami organizacji charytatywnych. 1 kg ubrań to 1 złotówka dla NGO-su. Działamy w bardzo prosty sposób. Wystarczy swoje niepotrzebne ubrania spakować w dowolny karton, wejść na naszą stronę internetową i wybrać organizację, którą wspiera się swoją darowizną, zamówić bezpłatnego kuriera bądź nadać swój karton w punkcie DPD Pickup i już jest się częścią idei cyrkularnej razem z nami. Dzięki temu procesowi przekazaliśmy prawie 2 miliony złotych do współpracujących z nami organizacji charytatywnych.
Wiemy już, co robią Ubrania Do Oddania. O tym, na czym polega nasza wspólna akcja, opowiemy Wam w kolejnym materiale wideo, ale już teraz zapraszam Was na stronę internetową, na której sprawdzicie, jak dołączyć do naszej akcji.